Ej, Kirgistan, Chiny i Kazachstan, mam dla was robotę.
Jaka to robota i niby z jakiej paki mamy ją wykonać?
Ano niby z takiej, a tak do rzeczy, macie zniszczyć Polskę, a jak tego nie zrobicie, to skończycie jak Mongola.
A więc idziemy.
No i słusznie.
Ej, co ty robić?
Nic, nic. Sudan, szykuj się. Jakiś dziwny był, nic nie mówił, ale łatwo. Teraz ty.
Hehe, ty wiesz, w jakie teraz bagno wchodzisz.
No na dobrych terenach nie mieszkasz XD.
Skopać mu tyłek.
Elo, Polaczku.
No siema.
O nie.
Jesteśmy zgubieni.
Zamknijcie się i atakować go.
Teraz ty.